Jesteśmy świadkami ważnego wydarzenia w Brzesku. Dzisiaj rozpoczęła się budowa 40 mieszkań przeznaczonych na wynajem. Wartość tej inwestycji to 18,5 miliona złotych, w ramach których powstaną mieszkania trzypokojowe dostępne dla osób młodych, dla młodych osób, młodych rodzin. Będą to mieszkania wykończone, trzypokojowe, o metrażu pomiędzy 50 a 60 metrów. W ramach tej inwestycji oczywiście powstanie całe zagospodarowanie terenu, parkingi oraz wszystkie tutaj rzeczy związane z infrastrukturą towarzyszącą.
Chcemy, żeby Brzesko się nie wyludniało, żeby gmina Brzesko się nie wyludniała, stąd też przygotowaliśmy piękną, wyjątkowo lokalizację. Naprawdę widoki są tutaj wspaniałe, ale też wokół bardzo dobra infrastruktura, która ma służyć tym mieszkańcom, ich rodzinom. Mówimy tutaj o szkole, mówimy o kościele, o boisku sportowym, które tutaj nieopodal się znajduje, nowe boisko ze sztuczną nawierzchnią, z pięknym amfiteatrem. No ale mamy też przystanek i zaledwie 2 kilometry do centrum Brzeska, więc wierzę, że ta lokalizacja będzie sprzyjać, aby tutaj właśnie młodym rodzinom dobrze się żyło. Staram się naszą gospodarkę mieszkaniową w ten sposób prowadzić, żeby nie oddawać tylko przestrzeni pod budownictwo mieszkaniowe, pod deweloperów, chociaż to jest też bardzo ważna część gospodarki gałęzi budowniczej, czy też mieszkańców, którzy posiadają własne nieruchomości, ale żeby też ten zasób około gminny, samorządowy też się powiększał, stąd też założyliśmy spółkę w 16 gmin plus Krajowy Zasób Nieruchomości i siedziba tej spółki jest tutaj w Brzesku, stąd też ta bardzo fajna, ciekawa lokalizacja.
Projekt, który został przygotowany kilka lat temu, teraz wchodzi w fazę realizacji. Bardzo się cieszę, że SIM Małopolska jest jedną z tych spółek, która jest przodującą, jeśli chodzi o realizację inwestycji budowlanych, mieszkaniowych. SIM Małopolska, czyli 16 gmin tutaj z regionu tarnowskiego, ale nie tylko, bo i Wieliczka, Miechów czy region sądecki są w to włączone. Na tym terenie powstanie blisko 1000 mieszkań. Właśnie 1000 mieszkań tanich, jeśli chodzi o najem, z możliwością dojścia do prawa własności. To jest ważna inwestycja, szczególnie ze względu na to, że no, młodzi ludzie, młode rodziny nie są w stanie na rynku deweloperskim w tej chwili, nie wszystkich na to stać, żeby nabyć mieszkanie. System kredytowy też nie jest dogodny, aby takie inwestycje zrealizować.
Jeszcze w tym roku spróbujemy uruchomić kolejne, tak planujemy kolejne inwestycje. W kolejce czeka w tej chwili inwestycja w Korzennej, w Ryglicach, w Ciężkowicach, w Dąbrowie Tarnowskiej. Także przed nami kolejne inwestycje również i w Gorlicach, i w Gnojniku i Zakliczynie.